Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj niedzielę. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus przyszedł do pewnej wsi. Tam niejaka niewiasta imieniem Marta przyjęła go do swego domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która siadła u nóg Pana i przysłuchiwała się jego mowie. Natomiast Marta uwijała się koło rozmaitych posług. Przystąpiła więc do niego i rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Zwróćmy uwagę dzisiaj na Marię i Martę. Jedna z nich potrafi świetnie zadbać o dom. Z ogromną troską, odpowiedzialnością przyjmuje gościa. Druga z kolei ma serce bardziej nastawione na słuchanie słowa. W każdej kobiecie jest w różnych proporcjach z jednej strony umiejętność aktywnej, twórczej pracy, a z drugiej strony wielka zdolność, gotowość przyjmowania, chłonności na to, co płynie z zewnątrz, otwartość wobec ludzi, ich spraw, ale także, co poświadczają liczne przykłady świętych kobiet, umiejętność przyjmowania Słowa Boga, Jego przesłania, którego sercem jest miłość, wezwanie do miłości. One potrafią przyjmować to z imponującą chłonnością. I tak dzisiaj spójrzmy na te kobiety, na każdą kobietę. Nie tylko Marię i Martę. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.